Witajcie kochani, dziś zapraszam Was na filmik dość gadany, ponieważ będę mówić o produktach, które warto kupić ym, z Rossmanna, czyli z drogerii, która jest nam powszechnie znana i do której się bardzo często udajemy, gdy brakuje nam jakichś produktów. I tutaj wybrałam takie bardzo fajne perełeczki, produkty, które naprawdę warto mieć w swojej kosmetyczce. Podkłady, czy to pudry, czy cienie do powiek, róże, czyli wszystko z makijażu, ym, warte po prostu obejrzenia. I teraz napomknę, zbliżają się właśnie promocje w Rossmannie, chyba już od dwudziestego czwartego, czyli chyba od piątku, i to już będzie na podkłady, pudry, korektory, no i później te kolejne dni, rozpiski na pewno będą powszechnie znane, jeżeli znajdę, to napiszę Wam właśnie na moim stronie, mojej stronie na Facebooku. Także tam możecie sobie zaglądnąć. Myślę, że niedługo już pojawi się ta informacja krążąca po internecie, kiedy te promocje minus czterdzieści dziewięć procent będą dostępne i wtedy właśnie warto pójść w pierwsze dni, <laughs> nawet rano, najwcześniej rano i po prostu kupić te produkty. Dobrze, czyli tyle zbędnego gadania, przechodzimy już od razu do produktu. Pierwszym produktem, na który warto zwrócić uwagę, jeżeli będziecie w Rossmannie, jest to produkt, który służy do przedłużenia trwałości naszego podkładu, czyli jest to baza pod makijaż. I bazą pod makijaż, którą bardzo serdecznie polecam, jest to baza przede wszystkim rozświetlająca, czyli dla młodych dziewczyn będzie fantastyczna, dla kobiet dojrzałych po czterdziestce już nie bardzo, ponieważ wszystko to, co rozświetla, podkreśla wszelkie zmarszczki, więc radziłabym wybrać bazy matowe. A jeżeli dziewczyny właśnie lubicie efekt rozświetlonej skóry, tak jak to ja lubię, jeżeli nie chcecie kupować czegoś z Inglota, na przykład tego rozświetlacza i mieszać z podkładem, to pod makijaż lub po prostu do podkładu możecie dodać sobie bazy, jest to baza rozświetlająca i Lovely Party się nazywa i jest to baza z firmy Bourjois. Ja ją kupiłam kiedyś w Madlen chyba za około trzydzieści złotych, no to w Rossmannie będzie około pewnie pięćdziesiąt kosztować, czyli myślę, że za dwadzieścia pięć spokojnie ją możecie dorwać, czyli właśnie um, Lovely Party z Bourjois, super sprawa. I teraz już płynnym ruchem przechodzimy do podkładów. Podkładami, które właśnie teraz polecę, w głównej mierze będą to podkłady <laughs> również z firmy Bourjois, ponieważ Bourjois jest naprawdę bardzo dobrą firmą i jak byłam kiedyś mała, to właśnie gdy chodziłam do, do drogerii z mamą, gdy patrzyłam na to Bourjois, to było takie wow, ale to jest drogie, że róż kosztuje pięćdziesiąt złotych, to naprawdę już takie luksusowe. A taka prawda, że um, Bourjois e, produkuje w tej samej fabryce co Chanel. Jest to po prostu tańsza siostra Chanel, e, ponieważ dokładnie składy, wszystko jest podobne, bardzo podobne, tylko wiadomo, w Chanel jest to wszystko tak wiadomo, wzbogacone, luksus, pudełka i jest to po prostu prestiż, a Bourjois jest to firma właśnie na takie, na drogeryjną półkę i na takiego przeciętnego śmiertelnika.
Także jest to bardzo dobra firma. Jeśli chodzi o podkłady, to ja bardzo lubię, jak już wiecie, Healthy Mix Bourjois. Jest to podkład bardzo fajnie nawilżający, dobrze kryjący, pięknie rozświetla skórę. Można nim uzyskać także mocniejszy efekt, mocniejsze po prostu krycie. Ja go bardzo lubię, najjaśniejszy odcień sto pięćdziesiąt jeden Vanilla i ten podkład kosztuje w okolicach sześćdziesięciu złotych, czyli spokojnie za trzydzieści już go dorwiecie. Sprawdźcie sobie tylko odcienie. Mój już w miarę teraz jest ok. Już teraz do tej pogody nie muszę go z niczym rozcieńczać, e, także jest w porządku. I jeszcze drugi, drugi podkład, który polecam również z Bourjois, jest to już krem C C. Jest to C C Cream i tu niby ma trzy pigmenty, zielony, biały i pomarańczowy. Ogólnie jest to bardzo fajny krem C C. On również kosztuje w okolicach sześćdziesięciu złotych. Tylko że czym różnią się ogólnie te dwa podkłady? To jest podkład, to jest krem C C. Krem C C ogólnie zawiera w sobie bazę, jest to krem nawilżający mm, i ogólnie ma mniejsze krycie. Jest to też również bardzo fajny, bardzo fajny podkład, krem C C, ale jeżeli chyba miałabym wybierać, to chyba ten Healthy Mix bardziej przypadł mi do gustu. No praktycznie one prawie że niczym się nie różnią, ale ten ma większe krycie na pewno i jest taki bardziej jakby treściwy, już to jest podkład, a to jest lżejsza wersja, ale jeden i drugi bardzo lubię, także to już zależy od Was i też musicie sobie sprawdzić odcień. Także jeżeli ten Wam nie odpowiada, a najjaśniejszy to jest trzydzieści jeden Ivory, ja ogólnie mam wszystkie podkłady <laughs> najjaśniejsze, to możecie na przykład wziąć ten. Także możecie sobie pozamieniać, ceny są podobne, to już zależy po prostu od Was, czy podoba Wam się ogólnie konsystencja. Także Bourjois super podkłady ma, naprawdę warto w nie sobie po prostu sięgnąć, bo to są ogólnie najlepsze podkłady, jakie są na rynku drogeryjnym. Kolejnymi podkładami, na które warto zwrócić uwagę, już są to podkłady silniej kryjące. On też zależy od sprzętu, jakim ten podkład nałożymy. Jest to Revlon Colorstay, czyli najbardziej uwielbiany podkład przez Polki, najbardziej znany i po prostu uwielbiany przez wszystkie, wszystkie panie. I jak widzicie, ja mam tu dwa odcienie, już sto pięćdziesiąt już mi się skończyła i mam tu jeszcze, i to jest do skóry tłustej, zaś sto osiemdziesiąt Sand Beige ja mam tutaj do skóry suchej i ogólnie tłusta i sucha w Revlonie bardzo się różni, ponieważ mają różną pigmentację i tak jak już Wam mówiłam, sto osiemdziesiąt w tłustej jest o wiele jaśniejsza, zaś w suchej jest ciemniejsza i wpada w różowe tony, także tutaj warto zwrócić na to uwagę, ale jeżeli nie macie dostępu, ta, jak ja właśnie do sklepu Madeleine, gdzie podkłady Revlon zawsze są w cenie trzydziestu złotych, to śmiało możecie iść do Rossmanna i zaopatrzyć się w te podkłady, jeżeli lubicie mocniejsze krycie, bardziej taki mm, efekt troszeczkę matowej skóry, już nie takie rozświetlenie w przypadku tych Bourjois. Jeżeli po prostu macie jakiś problem, na przykład z trądzikiem, to jeżeli chcecie właśnie mocniejsze krycie, to bardzo serdecznie Wam polecam te podkłady. Ja je uwielbiam na sezon jesienno-zimowy, jakoś wtedy mam ochotę nałożyć jakby troszeczkę więcej tego podkładu, jakoś tak mam wrażenie, że on e, utrzymuje przed takim nadmiernym przesuszeniem e, z zewnątrz. Także mm, Revlon jak najbardziej polecam i takim najbardziej uniwersalnym odcieniem dla bladych y, osób jest y, sto pięćdziesiąt, ale ze skóry tłustej. Także mm, tu musicie sobie odpowiednio dobrać, bo sto pięćdziesiąt w suchej ma zupełnie inny odcień jak e, ta sto pięćdziesiąt w tłustej. Także musicie sobie popatrzeć na rękach. Mm, no i ogólnie bardzo te polecam. I kolejnymi podkładami, które polecam, em, również właśnie dostępne w Rossmannie, e, jest to Rimmel Wake Me Up. I jak widzicie, ja mam tu dwa odcienie i tutaj jest setka najjaśniejszy Ivory i tutaj jest sto trzy True Ivory. I kiedyś e, ja sobie pomyliłam i na początku, gdy chciałam właśnie kupić ten podkład, kupiłam sto trzy. sto trzy to jest tak ciemny, ja tylko go mieszam z jakimiś innymi, żeby po prostu uzyskać ciemniejszy odcień. A setka jest troszeczkę jeszcze za ciemna dla mnie, ciemniejsza, dużo ciemniejsza jest i po prostu będę go na pewno używać w sezonie już takim letnim, jak ciut się opalę, bo to nie są ogólnie jasne tonacje podkładów i te podkłady troszeczkę się utleniają, także ciemnieją na skórze, więc warto na to zwrócić uwagę. I ogólnie one są bardzo fajnie nawilżające. Różnią się w tym, tym z Healthy Mixem, na przykład z Bourjois, bo są ogólnie podobnej konsystencji, też nawilżają, ładnie rozświetlają. Tyle że Bourjois rozświetla w sposób taki bardzo naturalny, subtelny. A tutaj w ten Rimmel Wake Me Up ma po prostu drobinki e, i wcześniej mi to kiedyś nie przeszkadzało, e, ale gdy właśnie zaczęłam stosować Bourjois, to bardziej lubię wykończenie właśnie Bourjois Healthy Mix, ale ten też również lubię, fajnie nawilża, ogólnie pięknie pachnie, super wygląda na skórze, także jeżeli jesteście troszeczkę ciemniejsze, to możecie spokojnie sobie zafundować ten podkład. No zobaczcie sobie, który bardziej Wam przypadnie do gustu. Ja lubię ten i ten, także nie ma tu najmniejszego problemu. I płynnym ruchem przechodzimy do korektorów. Korektorem, którym polecam z Rossmanna. Hmm, ogólnie ciężko jest dostać dobry korektor w drogeriach. Jeśli chcecie, macie duże cienie pod oczami, szukacie czegoś naprawdę, co Wam te cienie przykryje, no to niestety w drogeriach jest bardzo ciężki wybór, bo jeżeli e, na przykład są te kamuflaże z Catrice, dla mnie na przykład ten odcień najjaśniejszego jest dużo za ciemny pod oczy i nie wyobrażam sobie, żebym taki kamuflaż y, za ciemny mogła nałożyć pod oczy i jedynym takim produktem w miarę okej, który ogólnie bardziej się nadaje moim zdaniem do punktowych, punktowego zakrywania na przykład jakichś wyprysków. Jest Loreal True Match i ja ten Loreal, ten korektor mam w dwóch odcieniach. Najjaśniejszy to jest jedynka, a ja mam dwójkę i chyba też jedynkę, nie pamiętam już dokładnie. Jedynkę też mam. Um, tylko po prostu tutaj wyciągnęłam jeden i to jest korektor właśnie, jak widzicie, w takim e, aplikatorku jak tradycyjny. Ogólnie są dobre, tylko nie polecałabym go właśnie, jak to mówiłam, nakładać pod oczy, bo on wysusza ogólnie, tylko na drobne jakieś tam zmiany, na wypryski. I mm, kolejnym korektorem, którego niestety nie mam, ale słyszałam o nim bardzo dobrej opinii i na pewno po niego skoczę w Rossmannie, jak będę na tych promocjach, jest korektor również z L'Oreala, jest to Lumi Magique, Magic, coś takiego. Jest to korektor w takim ładnym pisaku, pięknie on rozświetla, bo widziałam właśnie u dziewczyn na filmikach, między innymi u Katosu, i ona właśnie sobie nim fajnie rozświetla skórę wokół oczu, na nosie, ogólnie modeluje sobie nim twarz i wydaje mi się, że to jest bardzo fajny korektor i też dużo o nim dobrego słyszałam, to także tamtym też się zainteresujcie. E, ogólnie L'Oreal też jest dobrą firmą jak Bourjois, jest to w sumie mm, podobna półka cenowa, także możecie się zainteresować tym i tamtym drugim Lumi Magique. Jeśli chodzi o pudry, to pudry, które polecam, jak zapewne wiecie, jest puder z Rimmela, jest to Stay Matte, jest to odcień zero zero jeden transparentny, właśnie jedynka jest transparentna, inne są z kolorem. I jest to puder, nie pokażę Wam <laughs> nakrętki, bo mam zaklejoną całą plastrem, bo niestety opakowania są dość takie łamiące się, to jest taki bardzo tani plastik i jeżeli on spadnie, to na bank się Wam roztrzaska, także uważajcie, bo mi właśnie tak poleciał i teraz musiałam wziąć od mamy, pożyczyć do pokazu. Jest to bardzo fajny puder, który fajnie matowi, dość tak w porządku pod oczami się nadaje do matowienia. Ogólnie jest, ma odcień transparentny, więc to super, ponieważ nie zmieni Wam odcieniu Waszego podkładu. A jeżeli lubicie właśnie mm, odcienie z kolorem, to również są takie dostępne, także popatrzcie sobie, on w cenie regularnej kosztuje jakieś dwadzieścia pięć złotych, także spokojnie za, nie wiem, z dziesięć dwanaście złotych go dostaniecie na tych promocjach. Naprawdę, jeżeli szukacie fajnego pudru, to na pewno ten, serdecznie go polecam, fajny jest naprawdę. Dobrze się sprawdza, tylko opakowanie jest dość beznadziejne. Kolejnym pudrem, o którym chcę wspomnieć, um, który testowałam i widziałam, że jest właśnie fajny, niestety nie mam go w swoim asortymencie. Jest to puder również z firmy Bourjois, jest to puder sypki z kolei i ten puder występuje w dwóch odcieniach, w Peach i Rose. Um, zazwyczaj, wiecie co, brałabym Peach, ponieważ z, um, właśnie te pudry mają to do siebie, że są w kolorze i nie ma odcienia transparentnego, a puder sypki e, właśnie drogeryjny jest ciężko znaleźć, bo firmy nie mają zazwyczaj takich, takich pudrów, zwykle są to prasowane kompakty. Mm, I właśnie tamte e, dwa pudry są bardzo fajne w dużych opakowaniach.
I ja bym chyba wybrała dla naszych takiego typu urody właśnie ten peach, brzoskwinkę, ponieważ no, nie jesteśmy różowe i bardzo mało osób ma e, w populacji ogólnie światowej e, skórę z mm, pigmentem właśnie różowym, także wybierałabym na pewno ten, ten pomarańczową wersję, żeby po prostu omyć delikatnie buzię i zagruntować. Nie dawałabym go jednak pod oczy, bo Wam na pewno zmieni i zarzuci Wam okolice pod oczami, ale tamtym pudrem też warto się zainteresować. Teraz pora na mm, cienie do powiek. Jeśli chodzi o cienie do powiek, to mm, w drogeriach ciężko jest znaleźć cienie w kompakcie, które są dobre jakościowo. Także tutaj tak bardziej kupowałabym po prostu pojedyncze. No, jedynie chyba Maybelline ma takie kompakty, ale tam też to są same głównie perły, więc matów y, ciężko jest dostać dobre maty. Ogólnie jeśli polecam, jakie polecam cienie, to polecam cienie z Inglota, są naprawdę super cienie, także gorąco Wam je polecam. A jeśli chodzi o drogerię, to polecam Wam właśnie te cienie pojedyncze i takimi bardzo fajnymi cieniami są cienie z firmy L'Oreal. Jest to Infallible, z serii właśnie Infallible i są to prasowane jakby pigmenty. Ja mam w dwóch odcieniach, w, widzicie, fioletowym, który się nazywa, jest to numerek zero zero pięć i w różowym zero zero cztery. I są to właśnie takie pigmenciki, bardzo ładne, pięknie się mienią, e, można je nakładać również na mokro, czyli po prostu zwilżonym pędzelkiem, wtedy mają silniejszy błysk i dłużej się trzymają na powiece. I tutaj one też mają takie właśnie fajne, zamykane opakowanie, że nic Wam się nie pokruszy. No i fiolet. Ogólnie te, te dwa kolorki polecam właśnie dla osób, które mają zielone oczy. Pięknie wydobędą właśnie tę tęczówkę i te cienie są bardzo fajne, fajnie się sprawdzają przy makijażach ślubnych, jeżeli mamy właśnie e, zielone oczy i na przykład salę, dekorację w takim pudrowym różu, w fiolecie, zazwyczaj tak jest, to właśnie te cienie są super do tego, także je polecam. Są również inne kolorki i jest jeden bardzo fajny właśnie z tej serii, który jest też może być rozświetlaczem i jest to właśnie odcień taki jaśniutki, delikatnie wpadający w złoto, super sprawa i możemy go nanieść na powieki i na kości policzkowe, ponieważ może służyć także jako rozświetlacz. Kosmetyki są wielofunkcyjne, także te na pewno Wam polecam. I kolejnymi cieniami w kremie, które również są wielofunkcyjne, z tym, że chyba dwa odcienie są tylko takie wielofunkcyjne, są cienie w kremie Color Tattoo z firmy... Po, po, co to jest? Maybelline. Z firmy Maybelline, niestety tutaj już mi się starło. I te cienie są bardzo fajne, mogą służyć jako baza pod cienie, pod na przykład tamte, żeby jeszcze bardziej wybić te z L'Oreala. Jak widzicie, mają piękne kolory, mogą służyć również jako eyeliner, bo mają konsystencję właśnie kremową, jako cień na całą powiekę.
Jako też wypełniacz brwi, ponieważ właśnie odcień Permanent Taupe, czyli czterdzieści. Jest to odcień, jak widzicie, jest to taka pomada. W odcieniu takim mysim jest on bardzo fajny dla blondynek. Jeżeli właśnie szukacie czegoś, co Wam fajnie podkreśli brwi, to na pewno będą te produkty. One też chyba nie są drogie, kosztują w okolicach dwudziestu kilku złotych, więc za dziesięć spokojnie je dorwiecie. Tak powyżej dziesięciu, więc warto sobie zakupić właśnie ten Permanent Taupe, jeżeli jesteście blondynkami bądź brunetkami takimi <laughs> jasnymi. I tak każdy kolor em, produktu, który nałożycie na brwi, będzie i tak zawsze ciemniejszy, także brunetki, myślę, też spokojnie mogą się skusić na ten produkt. I jest to również baza pod cienie, pod na przykład jakieś brązowe smoki, także na pewno te Wam polecam serdecznie. Jeśli zaś chodzi o eyelinery, to must have'em takim drogeryjnym jest eyeliner z firmy <clears throat> również Maybelline i jest to eyeliner Eye Studio Lasting Drama Gel Liner dwadzieścia cztery godziny i mm, takim najbardziej powszechnym numerkiem jest zero jeden, czyli po prostu czarny. Jest to eyeliner w słoiczku. Jak widzicie, już u mnie jest spore denko, to jest moje już drugie opakowanie tego eyelinera. Jak wiecie, ja ten eyeliner bardzo lubię. Ma on wykończenie stricte właśnie matowe, głęboka czerń, pięknie się rozprowadza, jednak ja do niego dodaję też kapeczkę Duraline, czyli takiego specjalnego płynu z Inglota, on kosztuje dwadzieścia złotych. Dzięki temu mam bardziej taką płynną konsystencję tego eyelinera, nie jest on zbity, nie zasycha i po prostu dłużej wytrzymuje i ma dłuższą żywotność dzięki właśnie temu płynowi. I ogólnie później lepiej się nim rysuje, jeżeli jest bardziej taki płynny. Opakowanie też jest super, także jak najbardziej Wam go polecam. W opakowaniu jest również dołączony do niego pędzelek, który również daje radę. Nie jest on żaden ścięty, mm, tylko właśnie taki zakończony takim zaokrąglonym czubeczkiem. Da się nim również zrobić kreskę, także tylko trzeba spokojnie nad nim popracować. Jest jeszcze wersja fioletowa, której Wam nie polecam, to jest w ogóle całkowicie inny produkt. Nie kupujcie tego fioletu, ja również go mam, ale nie będę go wyciągać, bo nie polecam go w zupełności. Ma on bardziej taką jakąś suchą konsystencję, w ogóle kolor, kolor jest nie, nie jest napigmentowany, jak się go nakłada, to robi jakieś beznadziejne plamy, jest tragiczny, także fioletu nie kupujcie, kupujcie tylko czarny, klasyczny, klasyka jest najlepsza, pamiętajcie, mm, a fiolet totalny nie wypał. Jeśli chodzi o kolejny eyeliner, który Wam polecam, który również znajdziecie właśnie w Rossmannie na promocjach, to już w ogóle za niego chyba dacie, nie wiem, z dwa złote, ze trzy, chyba coś takiego. I jest to także yy, grzech nie mieć tego, tego produktu. Jest to eyeliner firmy Lovely Butterfly Liner, czyli eyelinery w kolorze bardzo takich ładnych, wiosennych odcieniach.
I ja tutaj mam wersję różową, jest jeszcze wersja niebieska, taka śliczna naprawdę i miętowa, także ja na pewno się po nie też wybiorę. I jest to eyeliner, jak widzicie, w pędzelku, ładne pastele. Ja mm, dodawałam ostatnio taki mm, makijaż z kreską, ogólnie mm, zdjęcie makijażu oka, na którym zrobiłam czarną kreskę i po prostu obrysowałam tą czarną kreskę tym różem. Przepięknie to wygląda naprawdę i zwraca uwagę innych osób i po prostu jest bardzo estetyczny, elegancki również, tylko że troszeczkę wiosenny. Także ten eyeliner w cenie regularnej kosztuje około osiem złotych, także no myślę, że cztery, jakoś około cztery złote spokojnie będziecie mieć ten produkt. I jeśli chodzi teraz o tusze do rzęs, to bardzo serdecznie polecam Wam tusz yy, z Bourjois. Yy, ja yy, do niego się troszkę przekonywałam przez chwilę, ponieważ jego formuła jest bardzo wodnista na początku i jest to tusz um, Bourjois Twist Up, e, Twist Up the Volume i ja mam odcień czarny, po prostu klasyczny i jest to ten charakterystyczny tusz z tymi dwoma szczoteczkami. To jest szczoteczka um, grubsza, która ma więcej, jakby bardziej napakowana jest tymi e, ząbkami i ona bardziej pogrubia rzęsy. Jeżeli tutaj przykręcimy za taką dupkę, <laughs> to e, robi nam się część dłuższa i ona po prostu bardziej e, wydłuża te rzęsy, rozczesuje je i e, szczerze Wam powiem, że ja wolę pracować na tej grubszej, e, ponieważ ta strasznie skleja mi rzęsy, no ale każdy ma rzęsy inne, więc warto sobie mm, zobaczyć, która opcja jest lepsza i ten tusz chyba kosztuje w okolicach również pięćdziesiąt złotych, więc za dwadzieścia pięć e, też będziecie go śmiało mieć. Polecam go bardzo serdecznie, ogólnie produkty Bourjois polecam. I Kolejnym, kolejną maskarą, którą również polecam, niestety musiałam ją wyrzucić, bo już było puste opakowanie, ale to nie znaczy, że jej nie lubię. Jest maskara Max Factora dwa tysiące kalorii, wersja czarna z czerwoną obwódką. Jest to super maskara, ma wywiniętą szczoteczkę, nie jest co prawda ona silikonowa. I właśnie ona bardzo fajnie podkręca rzęsy, po prostu rzęsy sięgają, tak są wywinięte. Cudowna maskara, ogólnie z serii dwa tysiące kalorii, bardzo polecam. I jeszcze fajne maskary ma również, um, ma również za firma Maybelline. Chyba te takie grube z tymi szczoteczkami, wiecie, te powszechnie znane, także nimi też warto się zainteresować. Jakiś Kolosal chyba to jest Maybelline. E, także mm, te są bardzo fajne, ale ogólnie te dwie polecam. Ja jestem ogólnie zwolenniczką chudszych tych szczoteczek niż tych grubych szczot. Po prostu jakoś nie lubię nimi malować. Teraz e, mowa o różach. Jeżeli chodzi o róże, to ja polecam wszystkie róże z firmy Bourjois. Ogólnie mam jeden odcień e, tylko tych róży i mam tutaj taki jakby wersję bez opakowania. E, I jest to odcień chyba Healthy Mix, nie wiem, tutaj jest napisane, ale to chyba jest numer odcienia. Jest to właśnie taki piękny róż e, w odcieniu delikatnej pomarańczy, super wygląda na policzkach, bardzo naturalnie. I te róże ogólnie są mega wydajne. Kosztują co prawda pięćdziesiąt złotych, ale teraz będą za dwadzieścia pięć, e, więc w cenie, <laughs> w cenie jakby jednego macie aż dwa.
Więc super sprawa i na pewno ja skuszę się na pewno na te róże. Pięknie pachną, mają charakterystyczny zapach, cudownie wyglądają na policzkach, mają super pigmentację, mega wydajne i ogólnie grzech nie wziąć tych róży, bo naprawdę, no to jest ta sama produkcja co Chanel, więc mieć produkt z Chanel to już chyba lepiej, nie, niż z <laughs> jakiejś tam innej przeciętnej, oczywiście żartuję. E, także róże z Bourjois Wam bardzo serdecznie polecam. Em, I e, kolejnymi różami, które również polecam i są to chyba róże z Wibo. Tak, z Wibo. Wibo też jest dostępne w Rossmannie i są to róże takie za chyba, nie wiem, piątkę, nie wiem ile one dokładnie kosztują. I są to właśnie te róże w kompakcie, bardzo fajne, pięknie wyglądają, też kosztują grosze, także warto się nimi zainteresować. Jeśli chodzi o pomadki, to bardzo serdecznie polecam Wam, już nie będę dłużej gadać o tych pomadkach. Pomadki z Bourjois Rouge Edition Velvet, piękne odcienie, długo się trzymują, utrzymują na ustach, cudownie wyglądają, piękny mat, super. Um, błyszczykiem, który polecam, jest również błyszczyk z Bourjois, efekt trzy D, super odcień, jest on delikatnie taki tłustawy, dzięki czemu jest długo utrzymujący się na ustach, klei, dlatego jeśli jest wiatr, to nie <laughs> polecam go używać, bo wszystko Wam się przyklei do tych ust. E, dość niefajna sprawa, ale błyszczyk super, naprawdę wygląda do ustach, piękny jest, e, no i kolorki tam też ma bardzo fajne, jeżeli lubicie błyszczyki. I ostatnimi takimi produktami z firmy Revlon są pomadki w sztyfcie, w odcieniu, ja mam trzydzieści pięć i dwadzieścia. E, są to pomadki takie, widzicie, wykręcane, mają piękne, niematowe, są nawilżające, mm, takie fajne wykończenie mają właśnie błyszczące. Fajnie wyglądają na ustach, bardzo długo się utrzymują i będą też kosztować w okolicach, nie wiem, chyba piętnastu złotych, także jeżeli, jeżeli lubicie szybko raz, dwa przeciągnąć sobie usta bez jakiegoś specjalnego wykończenia, jeżeli lubicie nawilżenie, to te pomadki na pewno Wam się spodobają, bardzo długo też utrzymują się na ustach. Kolor po jakiś po jakichś kilku godzinach się zjada, ale pigment zostaje w ustach, także jak najbardziej Wam te polecam. Dobra, to tyle, bo już mi kończy się bateria i mówię na takim speedzie totalnym. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o te produkty. Jeżeli filmik Wam się podoba, to zapraszam Was do lajkowania, S M S, do lajkowania filmiku, do subskrybowania kanału, do wchodzenia właśnie na mój fanpage na Facebooku. Bardzo będzie mi miło, także zapraszam Was na mój Instagram, na Snapchat, na wszystko, na wszelkie aplikacje i właśnie wszelkie wiadomości są o tych mediach społecznościowych są dostępne na mojej stronie na Facebooku i podlinkowane również w mm, opisie na dole. Dobra, to tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików. Pa, pa!